W ostatnich dniach tego miesiąca, dwudziestego piątego, dwudziestego siódmego, mieliśmy okazję rozegrać bardzo ciekawy turniej. Był to początek rozgrywek europejskich, w których uczestniczy nasz klub. Turniej odbywał się w Wilnie z bardzo mocną obsadą. Jestem bardzo szczęśliwy, bo mieliśmy udany debiut na tym turnieju. W piątek pierwsze swoje spotkanie w tej lidze europejskiej rozegraliśmy z zespołem Łotwy, wygrywając to spotkanie dosyć wyraźnie. Widać było, że nasz zespół był dobrze przygotowany fizycznie do, do tego spotkania i górowaliśmy także wyszkoleniem technicznym, co, co przełożyło się na, na korzystny wynik. Kolejne dni tego turnieju przyniosły bardzo ciekawe też spotkania, aczkolwiek troszeczkę mniej korzystne dla nas rozstrzygnięcia. Graliśmy drugiego dnia z bardzo wymagającymi przeciwnikami. Był to zespół kadry pomorskiej, z którym mieliśmy okazję po raz pierwszy się spotkać. No, spotkanie było bardzo trudne, do połowy trzymaliśmy się, tutaj wynik był naprawdę taki, którym mógł i w jedną, i w drugą stronę być, że tak powiem, mecz mógł zakończyć się i w jedną, i w drugą stronę zwycięstwem. Także no, tutaj troszeczkę zabrakło nam, myślę, że kondycji w tym meczu i niestety kadra wygrała z nami. Drugie spotkanie był to mecz z drugim zespołem z Wilna. Tutaj dziewczyny, myślę, że ten kryzys miały już za sobą i, i, i to spotkanie wygraliśmy. Jestem bardzo szczęśliwy, że wygraliśmy to drugie spotkanie, szczególnie dlatego, że, że jak później się dowiedziałem, zespół, z którym wygraliśmy, jest mistrzem Litwy w roczniku dziewięć sześć, także to bardzo cenne zwycięstwo. Ostatni dzień turnieju, bardzo silne zespoły, z którymi mieliśmy okazję się spotkać, zespół z Sankt Petersburga i pierwszy zespół z Wilna. Zespoły te to były dziewczęta rok starsze, bardzo renomowane i tutaj no, tak naprawdę jeżeli chodzi o, o wynik, to nie mieliśmy nic do powiedzenia. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, to świetna nauka dla nas i, i jeżeli chodzi o mój zespół, to mogę powiedzieć, że włożył dużo serca, je, jeżeli chodzi o, o, o te spotkania.